Letnie rękawice. Są to urządzenia, które montujemy na swoich wspaniałych dłoniach i staramy się zadbać o nie, żeby po pierwsze mieć lepszy chwyt, po drugie ewentualnie zabezpieczyć się na skutki dotknięcia asfaltu dłońmi, czyli tym, a, kot jinx, upadamy i bronimy się przed upadkiem. Najtańsze rękawice z meszu nazywają się Airman, produkuje je polska firma Shima i na zewnątrz, na kostkach mamy poron, elastomer, który będzie twardniał pod wpływem nacisku. Natomiast żeby się wywalić w tą stronę na rękawicach, to trzeba umić, bo większość z nas upada jednak na kość grochowatą. A te rękawice od wewnętrznej strony mają skórę, która poprawia chwyt, ale no, jeżeli chodzi o jakiś dodatkowy ochraniacz, to tutaj jest dosyć skromnie. Modeka Mesh. Modeka Mesh to rękawice zrobione z meszu, zaskakujące, prawda? I to są rękawice, które mają już twardy ochraniacz kłykci, czyli taki ochraniacz, który mm, nie służy do wyjaśniania kwestii spornych, jak to się mówi, od ręki, bo jest źle umieszczony i to nie jest ten typ rękawicy, ale rzeczywiście w momencie upadku, kiedy będziemy chronić głowę, będzie dodatkowo chronił nasz kask, twarz stabili-, przy stabilizacji głowy, ale wewnątrz znowu mamy skórę, która poprawia chwyt i żadnego dodatkowego ochraniacza. I przekroczyliśmy właśnie sto złotych, a konkretnie sto dwadzieścia. Mamy rękawiczki offroadowe Fox Bomber. Są to rękawice, które są zrobione z bardzo elastycznego materiału, także chwyt jest naprawdę super. I offroadowe rękawice mają swoje zastosowanie w mieście, kiedy te prędkości nie są jakoś absurdalne i może się okazać, że nie będziemy się, nie będziemy długo szorować, tylko będziemy lekko, z małą prędkością gdzieś tam upadać. Lekko to jest bardzo może źle nadu-, nadużycie, to jest źle powiedziane. Po wewnętrznej stronie dłoni mamy znowu skórę, która poprawia chwyt i mamy też silikon na palcach, żeby lepiej trzymać klamki. Ale to, co jest fajne, to jest krawędź tnąca, czyli tak trzymamy tych do końca, ratujemy się i uderzamy tą krawędzią trzymającą motocykl. I tutaj rzeczywiście jest dodatkowe wzmocnienie i to jest duży plus tej rękawicy. Ale jak już mówimy o rękawicach miejskich, to mamy rękawice znowu Shima. Rękawice Shima nazywają się Caliber. Są zrobione z kozy. To jest skóra. Także chroni całkiem nieźle, jest mniej wytrzymała niż skóra z bydlęcia, o których będziemy mówić w następnych rękawicach. I to, co jest fajne w tych rękawicach, to jest to, że kość grochowata, czyli ta, która najczęściej dotyka ziemi, jest tutaj chroniona elastomerem, poronem konkretnie. Także mamy dobry chwyt, mocny ochraniacz po wewnętrznej stronie dłoni. No nie mamy nic na krawędzi, więc powiedzmy, że wywalamy się w miarę świadomie. I mamy twardy ochraniacz kłykci. Skóra jest sperforowana, daje dobrą wentylację i można ją kupić czarną lub białą, niekoniecznie w brązie.
Jak już mówiliśmy o bydlakach, moi drodzy, to jest sobie taka firma szwajcarska, nazywa się I X S i robi taką rękawicę, która nazywa się Talura. Talura jest zrobiona właśnie z bydlaka. Więc jest rękawicą droższą, mamy dwieście pięćdziesiąt złotych, tak jak tu byliśmy w granicach sto siedemdziesiąt. Nadal po wewnętrznej stronie nie mamy jakiegoś dodatkowego wzmocnienia, ale mamy podwójne szycie, mamy całkiem fajnie wzmocnione szwy i dobrą wentylację między palcami i sperforowaną skórę. Fajne rozwiązanie, bardzo wytrzymałe. Prędzej dostaniecie grzybicy paznokcia, jeżeli się nie wywalicie, niż ta rękawica się zużyje. Rzeczywiście bardzo trwałe rozwiązanie. Ale jeżeli szukacie takich mega, ultra, hiper zabezpieczeń i jesteście gotowi na pójść na jakieś kompromisy względem wentylacji, to jest sobie taka firma Rukka. Słyszeliście pewnie. Z Finlandii. I ona zrobiła rękawicę, która nazywa się Hero. Hero jest też z bydlaka. I to, co mnie urzekło w tej rękawicy, to jest to, że jest zrobiona z bardzo małej ilości szwów, a bardzo dużej ilości bydlaka. Ma bardzo fajny karbonowy ochraniacz kości grochowatej. Ogromny. I naprawdę działa. Mam nadzieję, że nigdy nie będziemy tego sprawdzać, ale działa. Mało wentylacji, bo tylko drobne perforacje w palcach, ale za to doszły nam odblaski w dużej ilości i twardy ochraniacz kłykci oraz wszystkich pal palcy palców, paluchów w dłoni. Lato. Da się jeździć w lato w rękawiczkach. Jazda na zdrapkę y, kończy z daktyloskopią. Tak? Także mm, moim zdaniem rozwiązanie typu letnie rękawice jest bardzo potrzebne i fajnie jest, żebyście mieli co najmniej dwie pary rękawic na lato i na te chłodniejsze dni, bo w zimowych rękawicach nie da się jeździć w lato, a w letnich w zimę, ani na jesieni. Więc to są rozwiązania, które są specjalnie na tą aurę, kiedy żar się leje z nieba i mówicie, że się nie da. Ja też tak czasem mówię i wtedy zakładam sobie letnie rękawice, więc polecam, wybierajcie to rozwiązanie, które dla Was jest najfajniejsze i to jest spektrum możliwości, na które warto zwrócić uwagę.